Festyn ludzi pozytywnie zakręconych, zapraszamy do Sztutowa. Spotkanie pozytywnie zakręconych. Jutro dzień pozytywnie zakręconych, a my już dzisiaj świętujemy. Mamy zakręconych przyrodniczo, mamy zakręconych, jeśli chodzi o rękodzieło, biżuterię, mamy zakręconych rzeźbiarzy, malarzy, mamy ludzi, którzy robią obrazy z takich małych, drobniutkich punkcików. Mamy świetlicę środowiskową, która sobie wystawiła się swoim rękodziełem, z różnymi wazonami, z cudami różnego rodzaju. Także zapraszamy na nasz festyn do Sztutowa.
To są wyszywane koralikami.
Zrobione z kordonka, ale to jest zrobione na tabliczkach według metody IX wieku. Wojowie krajki takie robili, nie?
Mhm. A skąd pomysł właśnie, żeby robić coś takiego?
No, to znaczy ja nauczyłam się od mojej siostrzenicy, ponieważ ona uczestniczy w takich zjazdach wojów. I tam trzeba mieć tylko oryginalne swoje rzeczy zrobione. I między innymi robiła takie krajki, tylko że z grubszych nici. No a ja sobie akurat kordonek wzięłam.
Także takie oryginalne, oryginalne.
Tak, tak, to jest ręcznie robione, tkane.
Piękne. Papieru.
Nazywam się Stanisław Suska. Mieszkam tu w Sztutowie, w pięknej miejscowości, jakiej jest Sztutowo. Mierzeja jest przepiękna. Tu przyjechałem ponad 40 lat temu. Tutaj mieszkam, tutaj rzeźbię. Przyjechałem z województwa lubelskiego. Od 7 klasy zacząłem rzeźbić. Przez całe życie zajmuję się sztuką. Kocham sztukę, kocham rzeźbienie, kocham przyrodę. Piękne tutaj są tereny, Żuławy, Mierzeja.
Właśnie Sztutowo jest takim miejscem, które daje inspirację do pracy.
Tak, tak, ponieważ tam, gdzie ja mieszkałem kiedyś, tam były suche tereny były i ja źle się bardzo czułem. I tu los mnie przyniósł i tu się bardzo dobrze czuję. Mogłem właśnie rzeźbić różne, duże rzeźby nawet, i tryptyki, i płaskorzeźby, Stary i Nowy Testament, i babcie różne, i dziadki.
Czyli pańskie prace są znane wszędzie.
Tak, sprzedawałem do wielu krajów, szczególnie państw zachodnich. Różne wystawy miałem w Polsce i za granicą.
Całe życie rzeźbię od siódmej klasy podstawowej, tak jak tu mówiłem na początku.
I te prace są pana wszystkie z rzeźby w różnych wymiarach i one są malowane, tak?
Tak, wszystkie rzeźby maluję. Najbardziej właśnie, nieraz robię innej bejcy i czyste, ale klienci z zachodu najbardziej tylko i wyłącznie kupowali malowane rzeźby. Dużo, dużo się sprzedawało na przykład aniołków frasobliwych, bo Chrystus frasobliwy przydrożny to jest kultura polska.
Mhm.
Także bardzo dobrze się czuję.
Pana rzeźby też można znaleźć tutaj w sztutowskim kościele, prawda?
Tak, robiłem tutaj, ołtarz jest zrobiony z moich rzeźbów wielkości ludzi, krucyfiks robiłem Pana Jezusa i świętego Wojciecha, ponieważ Wojciech tędy to płynął naszą rzeką przez Sztutowo, od Gdańska przez Zalew i potem tu rzeką Królewiecką naszą. Dlatego nasz kościółek nazwany został pod wezwaniem świętego Wojciecha i tutaj ofiarowałem te rzeźby za siebie, za swoją rodzinę, za odrodzenie narodu polskiego. Jestem tak trochę dumny i szczęśliwy jednocześnie.